Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Dzień dobry. Wstajemy. Budzi nas Boże Słowo. A dziś szósty rozdział, fragment tego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. To tekst o cudownym rozmnożeniu chleba. Wiele razy już rozważaliśmy i słyszeliście też różne konferencje, homilie i katechezy o rozmnożeniu chleba, o rozmnożeniu darów, więc nie chcę tego powielać znowu. Natomiast zwracam uwagę na słowo, które jakoś tak porusza mnie bardzo, odkąd rozważam to słowo właśnie przeznaczone na dzień dzisiejszy. Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? Gdzie kupimy chleba? Ludzie są głodni. Czy dziś tak nie jest? Patrzę na to, czym żyje świat. Ludzie są głodni czego? Pewności. Są głodni yy, zdrowia. Są głodni yy, jakiegoś zabezpieczenia w życiu. Są głodni relacji, które yy, tak bardzo są osłabione w czasie pandemii. Ludzie są dziś głodni jakiejś takiej pewności, na czym opierać swoje życie, bo wiele fundamentów, które nie jeden człowiek stawiał, także my stawialiśmy w różnych aspektach naszego życia, no chwieją się przynajmniej albo już poległy, już zostały zrujnowane, tak? Bo cała sytuacja epidemiczna, ograniczenia i wszystko to, co jest związane z epidemią, jest takim weryfikatorem wielu sytuacji, wielu wartości, tak, postaw i tak dalej. A ludzie są głodni. Nie jeden człowiek odczuwa prawdziwy głód Boga. No i chwytają pokarm, który niekoniecznie jest dobrym pokarmem. Pokarm jakichś tanich rozwiązań, pokarm fałszywych teorii, często spiskowych teorii dziejów, które tak kwitną dzisiaj. Albo ten pokarm na życie w, w tym, co jest takie bardzo ziemskie, doczesne, przemijające, nieraz grzeszne, żeby tam znaleźć pociechę, tam znaleźć jakąś siłę, motyw dla życia, żeby, żeby odetchnąć, tak? To pytanie jest bardzo ważne. Gdzie kupimy chleba? Po pierwsze, jakiego chleba i po drugie, gdzie kupimy?
I dlatego świat potrzebuje nas, świat potrzebuje Ciebie, świat potrzebuje Ciebie i mnie. Ludzi Jezusa Chrystusa. Ludzi, którzy znają Jezusa i mogą powiedzieć: spotkałem, doświadczyłem, On naprawdę żyje. Bo ludzie szukają Jezusa. I może to słowo brzmieć bardzo dziwnie w kontekście, że wiele osób porzuca praktykowanie wiary albo nie rozwija wiary. Więc jakby robią coś zupełnie przeciwnego. No zewnętrznie tak to wygląda. Ale tam, gdzie będzie prawdziwie głoszony Jezus, nie tyle Kościół, tradycja, struktura, wartości katolickie, tylko tam, gdzie będzie głoszony Jezus, który jest pokarmem dla nas, który jest siłą naszego życia, tam ludzie będą się garnąć. Potrzebujemy głębokiego nawrócenia osobistego, kościelnego, by prawdziwie jaśniał w nas Pan Jezus, by przez nas jaśniał Pan Jezus, byśmy ukazywali Pana Jezusa. Ćwicz to dzisiaj, dziel się Jezusem, chciej właśnie dawać ludziom ten pokarm. Potrzeba go znaleźć. My znaleźliśmy, ale czy przypadkiem go gdzieś nie tracimy, kiedy wpadamy w schematy, kiedy nie ma w nas tego żaru pierwszej miłości? Drodzy, gdzie kupimy chleba? W słowie, w sakramentach, w Kościele, jako wspólnocie. Tam kupujemy czy nabywamy ten chleb, a tak naprawdę otrzymujemy go za darmo, tak? Ponieważ cena jest zapłacona przez Jezusa Chrystusa. I odkąd Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał, mamy śmiały przystęp do Ojca i śmiały przystęp do błogosławieństw i wielości darów dla Bożego ludu. Tylko czy z tego korzystamy? Proszę was, idźcie i dzielcie się, dzielmy się razem wiarą jak chlebem, dzielmy się Jezusem, dzielmy się Słowem, dzielmy się nadzieją. Bo ludzie yy, są głodni, potrzebują się najeść. Oby tylko to był dobry pokarm, oby spotkali Jezusa. Niech to jest pasją życia naszego. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę dobrego dnia. No i niech brzmi w naszych sercach: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.